Siemanko w następnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przejdziemy się po Szczecinie, zobaczymy co tam ciekawego. No tak na szybko, bo mało jest czasu, ale zobaczymy. No i siema, witam Was kolejnego dnia w Szczecinie. Straszna noc była niestety. O 6 musieliśmy zmieniać pokój. Opowiem Wam troszeczkę później o tym, bo chcę Wam pokazać co się działo. No zawsze nam się trafi jakiś taki fatalny, fatalny pokój. Niby hotel ma dobre oceny, a przychodzi co do czego jest katastrofa. Ocena na Booking poleci, odpowiednia. <laughs> No ale mniejsza z tym. W poprzednim odcinku widzieliście spotkanie moje z Igorem. No byłem strasznie zmęczony i te trzy piwka co wypiłem, no potraktowały mnie jak kostkę Rubika, można powiedzieć. Zostałem poskładany przez te trzy piwka. No dwa były kraftowe. Jedno z tego co Igor mówił miało 11%, no ale tak czy inaczej strasznie, strasznie mnie poskładały. To spotkanie z Igorem nie mogło w sumie skończyć się inaczej. Ostatni raz widzieliśmy się w wojsku 5 albo coś między 5-7 lat temu. Już nie pamiętam dokładnie kiedy to było. Od tamtej pory go nie widziałem. Dzisiaj, wczoraj była okazja się spotkać, więc super. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Fajny gościu. W wojsku nie było okazji się tak bliżej spotkać, no były jakieś tam wyjścia na miasto, na przepustkę, ale to nie to samo, co sobie tutaj na spokojnie pogadać. Lecę załatwiać swoje interesy, widzimy się za moment. A, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że pogoda jest dzisiaj fatalna. Rano tak walił deszcz, że myślałem, że już nic z tego dzisiaj nie będzie, a wam chcę pokazać kawałeczek jeszcze tutaj Szczecina i sam też chcę zobaczyć tak na szybko. Byłem już tu kilka razy. Jedno z miejsc, które mega mi się tu podoba, to Wały Chrobrego. No i też tam pójdziemy. No ile pogoda dopisze. Bo cały czas jest szaróweczka, pochmurno i prawdopodobnie niedługo się znowu rozpada. No postaram się to szybko ogarnąć. Na 12 mam termin do urzędu. No i zobaczymy się za moment. No ogólnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zawsze jak jestem gdzieś w Polsce, to staram się wskoczyć szybko do gruzińskiej piekarni. No i tutaj akurat w Szczecinie jest ormiańsko-gruzińska. Już wam pokazuję. Tutaj się znajduje. Ogólnie, jeśli ktoś nie próbował, a wiem, że ludzie nie próbowali, bo mam znajomych, którzy nie byli nigdy w Gruzji, nie próbowali nigdy gruzińskich wypieków, to ja szczerze muszę polecić, bo uwielbiam, po prostu są bardzo dobre. Zresztą kupiłem tutaj 5 sztuk, dwa croissanty i 3 chaczapuri. No i tutaj przykładowo ten chaczapuri, jeden z grillowanymi warzywami, drugi z serem i trzeci Trzeci nie pamiętam. No, nieważne. No i croissanty. Jeden malinowy, malinowo-twarogowy i drugi truskawkowy. A może później pokażę Wam, jak one wyglądają. Naprawdę polecam. Są to zarąbiste wypieki. Uwielbiam je po prostu. No może nie każdemu posmakują, nie wiem, ale ja lubię. O, właśnie wczoraj Igor jeszcze opowiadał, że są takie studnie w Szczecinie. No i ponoć jest ich w całym Szczecinie ponad 20. Każda różni się jakimś detalem, jakby to Hajto powiedział, to są właśnie te detale. No, także ciekawe to jest. Coś na wzór tych krasnoludków wrocławskich, które też są porozrzucane po mieście. <laughs> No i ogólnie chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj mamy chaczapuri, a tutaj croissant. Patrzcie, jakie to jest duże. No i za te 5 sztuk zapłaciłem 55 zł. Bo ceny wahają się między 9 a 12 za sztukę, nie? No nie, z jednej strony dużo, ale a z drugiej dość duże to jest, więc cena taka odpowiednia jak dla mnie. No i poza tym gwarantuję, że nie pożałujecie, bo naprawdę zajebiste to jest. Zresztą zaraz spróbuję, więc jakby było niedobre, to też o tym poinformuję.
Na ostatnim odcinku Igor opowiadał o replice dźwigozaurów w formie huśtawki. No a tutaj mamy oryginalne dźwigozaury właśnie służące do rozładunku towaru. Znajduje się to na Łasztowni, ale to jest piękny widok, chciałem wam pokazać. To, co jest tam w oddali. Są to wały Chrobrego, do których też za chwilę pojadę. Pogoda, jak widać, zrobiła się fajna. No, słońce świeci, tylko niestety strasznie wiatr wieje i telefon mi czasami wywraca, bo gimbal jest troszeczkę za słaby do niego. Znaczy nie był za słaby, ale jak dołożyłem jeszcze mikrofon na górę, to już sobie nie daje rady. No, chcę wam przy okazji, że mam chwilę czasu, opowiedzieć, co to się w nocy wydarzyło, że taka noc była straszna. Zmierzamy na wiadukt, pokażę wam, o co chodzi z drugiej kamery. Noc spędzona w hotelu Focus Hotel zostanie przeze mnie oceniona na no mniej więcej między 2 a 4 na 10 na Booking. Tak jak widzicie, tutaj są te białe reklamy hotelu. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. Wiatr wiał na dworze strasznie i tak waliły, jakby ktoś normalnie młotkiem cały czas napierdzielał, nie? Jak zasnąłem po tych piwkach o godzinie pierwszej w nocy, obudziło mnie to walenie tych szyldów.
O godzinie 5? Nie, no przed 5 jakoś. No i tak waliły, waliły. No i co człowiek mówi, nie będę wstawał, nie będę szedł na dół, nie będę robił afery, bo po co jak niedługo wstaję. No ale z drugiej strony pomyślałem sobie za chwilę, że spałem 3 czy 4 godziny ledwie. 3 z kawałkiem. No to nawet jakbym przespał się jeszcze do 10 kawałek, doba hotelowa trwa do 12. No to zawsze lepiej przespać się te 7 godzin niż 4 czy 3, nie? No to mówię, idę na dół. Poszedłem na dół. Mówię, czy można pokój wymienić, bo jest problem. Panie bardzo miłe, wszystko w porządku, można, nie ma problemu. Mówię, idę spakować rzeczy. Przyjdę za chwilę. Przychodzę za chwilę. Już musiały coś między sobą pogadać. No i już nie są takie miłe, ale słyszę, że no nie mają raczej wyboru, nie? Kręcą oczami na lewo i prawo, wywijają, no wymienimy, wymienimy. W drugim pokoju wszystko fajnie, się wydaje. Też coś tam waliło na zewnątrz, no nie tak głośno, ale też coś tam stukało, pukało. Godzina 8:30. Puka sprzątaczka do drzwi, wchodzi, zobaczyła, że ktoś leży. Do widzenia, dziękuję. Obudziła i już, no co za spanie, no kurna. No i trzecia rzecz, że pani w recepcji powiedziała, że no ona przyjechała do pracy rano, wysiadała z auta, to słyszała, jak to stuka. Więc to na pewno nie jest pierwszy raz, kiedy to stuka albo kiedy ktoś się skarży. Dlaczego nie zgłosić tego i nie zrobić porządku? Zdjąć to albo wymyślić jakąś inną reklamę? No bo bez sensu. Straszna noc, no nie mogę wam polecić tego hotelu. Druga sprawa, że syf trochę był. Słabo posprzątany pokój. Śmierdziało strasznie takim zgniłym jajem na holu z rana, także nie wiem. No i tyle, lecę dalej. No i zmierzam do miejsca, które moim osobistym zdaniem jest jednym z najpiękniejszych w Polsce. Przynajmniej w tych, w których byłem. Znaczy wy się już pewnie domyślacie, co to jest. A Szczecinianie na pewno wiedzą, jak widzą już po lewej stronie Odrę, to wiadomo, gdzie jesteśmy. Spójrzcie sami. Tym miejscem są Wały Chrobrego. Fantastyczne miejsce. Jeszcze jakby ta fontanna, co tu jest, działała, ale jest za zimno na to niestety.
Nie opowiem Wam niestety za wiele o tym miejscu, ponieważ nie przygotowałem się, nie planowałem tutaj dłuższego postoju. No ale sami przyznajcie, że robi wrażenie to miejsce. Jeśli ktoś tu jeszcze nie był, to serdecznie polecam to miejsce, szczególnie, jak zawsze to powtarzam, latem najlepiej. A wały znajdują się tuż przy Odrze. Piękny widok zresztą. Tam po drugiej stronie Odry mamy te dźwigozaury właśnie, nie wiem czy to widać, widać chyba. Ma to miejsce swój urok. Tak jak mówiłem, wały jak dla mnie są jest to jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce. Naprawdę polecam. A ja lecę dalej, właściwie już się zbieram do wyjazdu. Mało mam niestety czasu, jeszcze ludzi na BlaBlaCarze zabieram, także widzimy się już niebawem. Bajos.